Dziś na kanale o technologii porozmawiamy sobie o tym, czy klatki wyświetlane w czasie grania na komputerze muszą być prawdziwe i czy ma to jakiekolwiek znaczenie, czyli pogadamy o technologii DLSS. Ten materiał realizujemy wspólnie z Nvidią i pokażemy Wam w nim, na czym polega technologia DLSS, jakie są kontrowersje dookoła tej technologii, jakie są główne zarzuty przeciwko tej technologii i sprawdzimy, czy te zarzuty mają faktycznie jakieś uzasadnienie i jak pokrywają się z rzeczywistością. Dla większości graczy DLSS to ciągle tak jakby upscaling, czyli renderowanie obrazu w wyższej rozdzielczości niż jest ona rzeczywista. Na przykład mam tutaj monitor 4K. Gdybym chciał odpalić grę w natywnej rozdzielczości tego wyświetlacza, musiałbym dysponować potężnym sprzętem do gier, który byłby w stanie tę rozdzielczość udźwignąć. Tymczasem DLSS może wyrenderować grę w znacznie niższej rozdzielczości, czasami nawet czterokrotnie niższej, i zwiększyć tę rozdzielczość sztucznie i dzięki temu możemy odpalić grę w rozdzielczości 4K, mimo tego, że nie posiadamy adekwatnego sprzętu. Tak większość ludzi rozumie DLSS, ale jest to tylko ułamek tego, czym tak naprawdę jest ta technologia. Ale zanim przejdziemy do tego, czym tak naprawdę jest DLSS i z ilu komponentów się składa, pomówmy o tych kontrowersjach. Dlaczego wielu graczy nadal nie lubi DLSS i uważa, że jest to po prostu oszustwo? Jeżeli poszukacie sobie na jakichś redditach, na forach internetowych głosy ludzi, którzy są przeciwko DLSS, to zarzuty są w zasadzie zawsze dwa. Pierwszy jest taki, to nie są prawdziwe klatki, czyli jest taki zarzut, że to, co widzimy, nie jest prawdziwą grafiką przygotowaną przez twórców, tylko tak jakby sztucznym tworem stworzonym przez kartę graficzną, no bo przecież DLSS dzięki rdzeniom Tensor w kartach graficznych NVIDIA GeForce wykorzystuje sztuczną inteligencję do dokładania sztucznych klatek i do upscalingu obrazu, żeby uzupełnić te klatki, których nie jest w stanie faktycznie wyświetlić. To jest zarzut numer jeden. Zarzut numer dwa zazwyczaj dotyczy tego, że deweloperzy nadmiernie polegają na DLSS i przez to cierpi optymalizacja, że wiecie, że czasami trzeba korzystać z DLSS, żeby grać na średnich ustawieniach w Full HD i jak to może tak być? Kiedyś to deweloperzy lepiej optymalizowali te gry i tak dalej, i tak dalej. Istnieją też oczywiście zarzuty co do samego działania tej technologii, co do artefaktów, które się przy niej pojawiają, co do problemów technicznych, które czasami pojawiają się podczas korzystania. Jest też duże grono ludzi, które twierdzi, że potrafi odróżnić obraz wyrenderowany przy użyciu DLSS od tego wyrenderowanego natywnie. Więc pomówmy pokrótce o tych wszystkich zarzutach. Pierwszy zarzut, czyli to, że to nie są prawdziwe klatki, jest w praktyce tak naprawdę Oparty na błędnych założeniach. O, bo większość ludzi nie do końca rozumie, jak tak naprawdę renderowane są piksele, kiedy gramy w grę. Większość ludzi myśli, że kiedy renderujemy grę natywnie, to wyświetlane są piksele 1 do 1 i co najwyżej wybieramy sobie rozdzielczość, w jakiej te piksele są wyświetlane. Tymczasem od wielu, wielu lat no to nie jest prawda, bo gdybyśmy chcieli wyświetlić stricte 1 do 1 piksele, tak jak są renderowane przez grę, to obraz byłby bardzo poszarpany, pojawiałyby się artefakty podczas ruchu. Dlatego też mamy mnóstwo technik, które mają nam ten obraz wygładzić, przede wszystkim antyaliasing. Są też różne metody renderowania. Do mniej więcej 2017 roku wiodącą metodą była rasteryzacja, czyli tworzenie mapy pikseli, która sprawdzała się pod tym względem, że pozwalała odpalać zaawansowane gry na słabszych sprzętach, ale nie wyglądała za dobrze. Później pojawił się ray tracing, czyli znane już wszystkim śledzenie promieni, które wygląda nieporównywalnie lepiej od rasteryzacji, no ale wymaga znacznie wyższej mocy obliczeniowej, podobnie jak na przykład path tracing, który jeszcze dokładniej śledzi ścieżki tych promieni i bardzo dokładnie odwzorowuje oświetlenie w grach, przez co te gry są jeszcze piękniejsze, ale ponownie wymagają jeszcze większej mocy obliczeniowej. Więc nie można powiedzieć tak naprawdę, że DLSS to jest jakaś nowość w kontekście tego, że ona nam zmienia oryginalny obraz gry, bo ta zmiana oryginalnego obrazu gry zawsze funkcjonowała i zawsze tworzenie gry i odpalanie jej na różnych sprzętach to była sztuka kompromisu między wyrenderowaniem faktycznego obrazu, a wygładzeniem go, oszukaniem tak, żeby można było tę grę odpalić na jak najsłabszym sprzęcie, no bo przecież większość graczy nie dysponuje sprzętem z najwyższej półki, a gra musi się prezentować dobrze na każdym sprzęcie, na każdych ustawieniach graficznych, nawet jeżeli mowa o tych najniższych. Więc tutaj DLSS jest tak naprawdę tylko ewolucją rozwiązań, które już były i to powiedziałbym, że nawet rewolucją, a nie ewolucją, bo te rozwiązania znacząco dzięki DLSS zostały usprawnione i zastąpione czymś, co jest po prostu lepsze, co lepiej się sprawdza w tych zastosowaniach, do których kiedyś mieliśmy takie podstawowe rzeczy jak właśnie rasteryzacja czy antyaliasing. Oczywiście, żeby się ktoś tu nie rzucił, ja bardzo upraszczam, bo pamiętajcie, że oglądają nas w większości ludzie, którzy coś tam wiedzą o technologiach, ale niekoniecznie są za pan brat ze wszystkimi technologiami renderowania obrazu. Drugi argument odnośnie optymalizacji chciałem zostawić na koniec, ale możemy powiedzieć już teraz, że to jest chyba najbardziej zasadny argument, bo faktycznie istnieje takie zjawisko, że czasami gry są optymalizowane w sposób nieadekwatny. A może też doszliśmy już do takiego momentu, w którym musimy polegać na DLSS, żeby móc grać w gry, wykorzystując pełnię ich potencjału i pełnię urody graficznej, że tak powiem. Problem pojawia się jednak wtedy, kiedy mamy do czynienia ze sprzętem, w którym nie ma karty graficznej NVIDIA albo w którym jest stara karta graficzna, która jeszcze nie obsługuje najnowszej wersji DLSS, dajmy na to. I faktycznie w ostatnim czasie pojawiło się sporo gier, które zostały zoptymalizowane dość leniwie i bez DLSS w zasadzie są niegrywalne momentami, jeżeli mamy sprzęt innego producenta. Także ten argument jak najbardziej rozumiem i jest on zasadny i pewnie jeszcze do niego wrócimy, ale no cóż, z biegiem czasu ten argument pewnie straci na znaczeniu, bo też konkurencyjna technologia się rozwinie i one będą funkcjonować równolegle, ale dopóki się to nie stanie, no to niestety nadmierne poleganie na DLSS może spowodować, że część graczy będzie wykluczona z doświadczenia tej najwyższej jakości graficznej czy najwyższej płynności. No i w końcu trzeci argument odnośnie problemów technicznych. Tu jestem w stanie przytaknąć do pewnego stopnia, bo jeszcze powiedzmy 2 lata temu, kiedy najwyższą wersją była wersja DLSS 3, ja również widziałem różnicę w obrazowaniu. Widać ją było zwłaszcza w scenach, które wymagały tego generowania klatek przy bardzo szybkim ruchu. Widać było artefakty, widać było zwiększone smużenie podczas generowania tych klatek, tylko że jak mówię, to dotyczyło poprzednich wersji DLSS i nowa wersja, wersja 4, w zasadzie jest już nierozróżnialna od natywnego generowania grafiki. Dla kontekstu, ja mam tutaj dość potężnego peceta z RTX-em 5080, mam monitor 4K z G-Synciem, który ma też częstotliwość odświeżania 240 Hz i mogę wykorzystać pełnię tego potencjału dzięki DLSS. I mówiąc szczerze, nie widzę żadnej różnicy między natywnym obrazem 4K a obrazem generowanym przy użyciu DLSS. Ba, powiem więcej, obraz generowany przy użyciu DLSS w wersji 4.0 w kompatybilnych grach momentami wygląda lepiej niż natywnie wyrenderowane klatki z użyciem tylko antyaliasingu i innych technik wygładzających. Do tego zaraz wrócimy, ale jest to argument, który faktycznie może jeszcze funkcjonować, ale z biegiem czasu, w miarę jak coraz niższe progi kart graficznych będą dostawały tą nową wersję DLSS, w miarę jak coraz więcej gier będzie tę wersję DLSS obsługiwać, ten problem możemy uznać już w zasadzie za niebyły. No i dobra, skoro już wiemy, jakie są główne zarzuty przeciwko DLSS, to pomówmy o tym, czym w ogóle ta technologia jest, bo to jest coś znacznie więcej niż tylko upscaling. DLSS składa się tak naprawdę z kilku różnych technik. Pierwszą i najnowszą techniką w DLSS 4 jest generowanie wielu klatek. Do tej pory, jeżeli gra nie mogła wyrenderować z idealną płynnością kolejnych klatek, to karta graficzna mogła przy użyciu AI nam dosztukować te klatki, przy czym mogła dosztukować chyba maksymalnie jedną klatkę. A teraz dzięki multigenerowaniu klatek może dosztukować nawet 3 klatki, co przekłada się po prostu na jeszcze płynniejszy obraz. Kolejna technologia wykorzystywana przez DLSS to rekonstrukcja promieni, która poprawia jakość obrazu dzięki wykorzystaniu AI do generowania dodatkowych pikseli w scenach z intensywnym ray tracingiem.
I to też jest game changer, powiedziałbym, bo karty graficzne z niższej półki często nie są w stanie dźwignąć pełnego ray tracingu, więc możemy albo w ogóle z tego nie korzystać i wtedy gra wygląda średnio, albo korzystać na maksymalnie niskich detalach, a z kolei dzięki DLSS i dzięki temu, że AI dosztukowuje nam piksele, które są wykorzystywane przy śledzeniu promieni, możemy włączyć wyższe ustawienia ray tracingu, cieszyć się ładniejszą grafiką, a karta graficzna nie jest aż tak obciążona. Oczywiście DLSS to też upscaling czy też super rozdzielczość. Super rozdzielczość zwiększa wydajność dzięki wykorzystaniu AI do generowania klatek w wyższej rozdzielczości na podstawie danych o niższej rozdzielczości. DLSS próbkuje wiele obrazów o niższej rozdzielczości i wykorzystuje dane o ruchu i informacje zwrotne z poprzednich klatek do stworzenia obrazów wysokiej jakości. Czyli tak, no jest to upscaling, który możemy też wybrać zależnie od tego, czy chcemy, żeby grafika była ładniejsza, czy żeby wyższa była płynność. To wtedy ta jakość obrazu jest dostosowywana i dostosowywana jest też rozdzielczość, z której jest natywnie generowany późniejszy obraz. Ale zasada działania jest taka, jak zawsze była, czyli właśnie renderujemy obraz w niższej rozdzielczości, a sztuczna inteligencja nam ten obraz powiększa. Tyle tylko, że na kartach graficznych z serii RTX 5000 w DLSS 4.0 ten upscaling jest już w zasadzie niewidoczny, więc śmiało możemy ustawiać na przykład ustawienia zbilansowane w grze i zaręczam, że mało kto, jeżeli ktokolwiek, będzie w stanie odróżnić natywne 4K od DLSS 4 w trybie zbalansowanym. Ja nie jestem w stanie. Wspominałem właśnie o antyaliasingu, czyli jednej z podstawowych technik wygładzania pikseli przy renderowaniu natywnym i on też jest obecny w DLSS, tylko że wykorzystuje nową technologię opartą o sztuczną inteligencję. To się nazywa tutaj DLAA. Wcześniejsze technologie możecie znać na przykład pod taką nazwą jak TAA i to jest generalnie ta sama technika wygładzania, tylko że oparta o sztuczną inteligencję, o znacznie wyższe możliwości niż do tej pory. I teraz tak, na jakim sprzęcie możemy się cieszyć DLSS? Oczywiście pełną listę znajdziecie na stronie NVIDII. Jeżeli macie karty graficzne z serii RTX 5000, no to możecie korzystać ze wszystkich możliwości. Jeżeli macie starsze karty graficzne od NVIDII, to wygląda to następująco. W GeForce'ach RTX z serii 2000 nie mamy generatora klatek ani generatora wielu klatek, ale mamy antyaliasing oparty na głębokim uczeniu, super rozdzielczość i rekonstrukcję promieni. Tak samo w GeForce'ach RTX 3000 i od serii 4000 pojawiła się nam właśnie ta możliwość generowania klatek, przy czym dopiero w serii 5000 jest to generowanie wielu klatek. Więc tak to pokrótce wygląda, także jeżeli chcecie korzystać z pełni potencjału DLSS, no musicie mieć wtedy najnowszą kartę graficzną z serii NVIDIA, tak jak ja mam tutaj RTX 5080, ale jeżeli posiadacie starsze układy NVIDIA, no to jednak też możecie korzystać z wielu tych usprawnień DLSS. I jak pokazują badania hardware'u na Steamie, najpopularniejszymi kartami graficznymi coraz częściej są karty graficzne z serii Nvidia RTX 3000, więc jesteśmy już bardzo blisko tego, żeby wszyscy mogli korzystać z pełnej możliwości tej technologii DLSS. A też pamiętajmy, że karty graficzne z serii Nvidia 5000 tanieją i już w tej chwili za mniej niż 1300 zł możecie kupić na przykład RTX 5060, który obsługuje DLSS 4, generowanie wielu klatek, więc można się cieszyć najwyższą płynnością w wysokiej jakości za relatywnie niewielkie pieniądze. No i właśnie, przejdźmy teraz do sekcji praktycznej. Nie będę Was tutaj zasypywał tabelkami, bo od tego są inne kanały. Ja sprawdziłem sobie kilka gier w praktyce i tu zaznaczę od razu, że no ja dysponuję bardzo mocnym sprzętem, a mimo to jestem w stanie wykorzystać ten potencjał DLSS i on bardzo mi tutaj pomaga, co Wam zaraz pokażę na grach, ale tak naprawdę największą korzyścią DLSS jest to, że właśnie nie trzeba mieć tego potężnego hardware'u, żeby cieszyć się wysoką płynnością i wysoką jakością obrazu, co jeszcze kilka lat temu po prostu fizycznie nie było możliwe. A też umówmy się, współczesne gry są już robione tak pięknie, mamy tak zaawansowane technologie, że nawet taki hardware jak ja mam tutaj nie daje rady renderować w natywnym 4K, co sprawdziłem sobie na przykład w Alanie Wake'u 2. Jak możecie zobaczyć na przebitkach, kiedy korzystam z DLSS 4 w trybie zbalansowanym albo w trybie jakości, mogę liczyć spokojnie na 150 klatek na sekundę, 140 w bardziej angażujących scenach. Ale kiedy wyłączę DLSS i zostawię natywną rozdzielczość 4K, to mam tutaj maksymalnie 30-40 klatek. To już dla mnie jest nieakceptowalna płynność. No ja nie jestem switchowcem, 30 FPS-ów to nie jest coś, na co jestem skłonny się zgodzić. Więc tutaj jest już naprawdę spory problem i żeby odzyskać chociaż część tej płynności, muszę zrzucić rozdzielczość do 1440p. Wtedy odzyskuję płynność na poziomie 90 klatek na sekundę, ale za to obraz jest wyraźnie mniej ostry, tak naprawdę wyraźnie mniej ostry, jak się siedzi z bliska. Więc jeżeli o mnie chodzi, to o każdej porze dnia i nocy wybiorę DLSS i funkcjonalnie działający upscaling niż tę niższą rozdzielczość, bo ta jakość jest naprawdę dużo, dużo wyższa. Często pojawia się też argument, że obrazy statyczne przy wykorzystaniu DLSS są jakieś nieostre, poszarpane, a tymczasem jest dokładnie na odwrót. Jak możecie zobaczyć tutaj na zrzucie ekranu, tablica jest identyczna, kiedy wyświetlam ją w natywnym 4K i w DLSS skalowanym w trybie zbalansowanym. Więc w ogóle nie musicie się o to obawiać, a czasami jest nawet tak, na przykład w Avowed, gdzie mamy dużo ksiąg, dużo drobnego druczku, że ten DLSS wyciąga te detale, bo nie wykorzystuje tych bazowych technik wygładzania i może się okazać, że na przykład natywne 4K w połączeniu z antyaliasingiem daje mniej ostry obraz niż skalowany DLSS. Kolejna gra, którą tu możecie zobaczyć, to właśnie Avowed, gdzie w DLSS nawet w trybie jakości, czyli tym, który gwarantuje najwyższą jakość grafiki, ja uzyskuję tutaj powyżej 250 klatek na sekundę na maksymalnych ustawieniach graficznych, na najwyższych ustawieniach graficznych. Z kolei kiedy gram tutaj w natywnym 4K, no to mam może 40-50 klatek, czasami spadają nawet do 20-23 klatek. To są, jak wspominałem wcześniej, nieakceptowalne wyniki. A gdybym chciał utrzymać tę rozdzielczość, musiałbym zrzucić ustawienie na niskie i wtedy i tak miałbym maksymalnie, nie wiem, 100 FPS-ów, więc tutaj też zdecydowanie wolę włączyć sobie tego DLSS-a nawet w trybie zbilansowanym, czy nawet w trybie jakości, no bo płynność na poziomie 250 klatek na sekundę to jest i tak więcej niż jest w stanie wyświetlić mój monitor. Tak samo na przykład w nieco starszej grze, ale nadal bardzo pięknej, czyli Dziedzictwie Hogwartu. Na ustawieniach ultra z włączonym ray tracingiem, wszystkim na maksa, uzyskuję tutaj ponownie grubo ponad 200 klatek na sekundę przy zastosowaniu DLSS. Z kolei po wyłączeniu DLSS i zrzuceniu ustawień na wysokie mam maksymalnie 60 klatek na sekundę w 4K. A pamiętajmy, że to są gry, które nie zostały od początku do końca zaprojektowane z myślą o najnowszej wersji DLSS, tylko to dopiero później zostało dodane. A w miarę jak deweloperzy nauczą się wykorzystywać pełnię potencjału tej technologii, możemy liczyć na jeszcze większe wzrosty, jeszcze ładniejszą grafikę na hardware'ze z niższych półek. Więc naprawdę wszyscy powinniśmy się cieszyć z tego, tak, że ta technologia istnieje, że tego typu technologie istnieją, bo dzięki temu nie trzeba już wydawać majątku właśnie na RTX 5080, tylko śmiało możecie kupić RTX 5060 i dalej grać w 4K, czy możecie grać na przykład na laptopie, czy na Nintendo Switchu, przecież Nintendo Switch 2 już obsługuje technologię DLSS i będą pojawiały się gry, które będą tę technologię wykorzystywać. Co prawda to na razie jest tylko technologia chyba w wersji 2.0, ale i tak pozwala na upscaling obrazu, na upłynnienie tego obrazu, dzięki czemu nawet na tym nieszczęsnym Nintendo Switchu będzie można w końcu grać przy wyższej płynności w grafice, która nie wygląda jak w grach sprzed 20 lat. No, czego tu nie lubić? Ale żeby w tym filmie było coś więcej niż tylko suche dane i moja jednostronna opinia, poprosiłem kolegę po fachu, żeby również dorzucił parę słów. Także teraz przed Państwem redaktor Kebab i jego opinia na temat DLSS.
Czy technologie takie jak DLSS są potrzebne? Jak najbardziej i moim zdaniem dużo bardziej przydatne niż ray tracing. Przepraszam, pan Nvidia. Dla mnie, jako fana taniego grania, technologie, które pozwalają na upscalowanie oraz generowanie dodatkowych klatek, to przede wszystkim ratunek dla użytkowników dysponujących skromniejszym budżetem. Dlatego chciałbym widzieć jak najwięcej tych technologii upchanych w kartach z segmentu entry level.
Mi samemu, jako streamerowi amatorowi, upscaling DLSS też nieraz przyszedł w sukurs, kiedy mój poczciwy RTX 3070 nie był w stanie renderować natywnie gier w rozdzielczości 4K w takiej jakości, w jakiej chciałem, i jednocześnie kodować i nadawać sygnał do moich widzów. Przełączenie się na DLSS to było właściwie być albo nie być dla takiego streama. Nie da się jednak ukryć, że nawet biorąc pod uwagę najnowsze iteracje tych technologii, zdarza im się glitchować, szczególnie kiedy użytkownika fantazja popchnie do przemnożenia renderowanych klatek razy 4. Jako budżetowy gracz byłbym również przeszczęśliwy, gdyby konkretnie DLSS mógł w jakiejś formie być wykorzystywany również przez układy nie tylko ze stajni zielonych. Mam świadomość, że są alternatywy, ale moim zdaniem najwięcej potencjału technologie te mogłyby pokazać, uwalniając leciwe bądź zintegrowane karty graficzne z obejm swych mizernych mocy.
No i dobra, podsumowując, DLSS to nie jest po prostu upscaling. W nowej wersji DLSS już w zasadzie nie widać różnicy między obrazem upscalowanym a obrazem renderowanym natywnie. No i niestety tak, jeżeli deweloperzy będą nadmiernie polegać na tej technologii, to czasami może dochodzić do problemów z optymalizacją na innych sprzętach niż ten od Nvidii. Ten ostatni argument pozostaje w mocy i tutaj no faktem jest, że deweloperzy no czasami idą na łatwiznę, więc jeszcze przez jakiś czas, dopóki te technologie nie zrównają się ze sobą między producentami, musimy się liczyć z tym, że czasami gry mogą być gorzej zoptymalizowane, bo deweloperzy położą nadmierny nacisk na kompensowanie tej grafiki poprzez DLSS i sprzęty, które tej technologii nie obsługują, mogą sprawować się znacznie gorzej w tych grach. Nawet jednak jeżeli od czasu do czasu pojawi się nam jakiś artefakt, nawet jeżeli od czasu do czasu wyjdzie gorzej zoptymalizowana gra i nawet jeżeli gdzieś tam w jakimś śladowym procencie będzie widać, że to jest sztucznie generowana grafika, a nie natywnie, to cała reszta korzyści diametralnie przewyższa potencjalne wady, bo naprawdę to, że możemy na sprzęcie z najniższej półki grać w najbardziej wymagające gry, przy niższym zużyciu energii, przy niższym zapotrzebowaniu na moc obliczeniową, to jest przełom, to jest coś, na co czekaliśmy w świecie gamingu pecetowego od lat, żeby nie trzeba już było inwestować w te najdroższe karty graficzne, a nadal cieszyć się rozrywką w wysokiej płynności, w jak najwyższej jakości, czy nawet jeżeli mamy ten sprzęt z najwyższej półki, to możemy się cieszyć pełnią potencjału, jaką jest w stanie nam teraz zaoferować game dev. No bo technologia idzie do przodu, nowe silniki tworzenia gier umożliwiają takie fajerwerki graficzne, fizyczne, że żal z tego nie korzystać, a technologia taka jak DLSS sprawia, że może z nich korzystać coraz więcej osób i z tego możemy się tylko cieszyć. Także ja Wam polecam porobić sobie eksperymenty, jeżeli posiadacie laptopy, komputery z kartami graficznymi NVIDIA GeForce, które obsługują DLSS, Dajcie tej technologii szansę. Popatrzcie sobie, włączcie nakładkę pod skrótem Alt plus Z jest nakładka NVIDIA, pod skrótem Alt plus R macie nakładkę wydajności, przynajmniej takie są domyślne skróty. Popatrzcie sobie, jaka jest różnica w płynności między natywnym klatkarzem a klatkarzem przy wykorzystaniu DLSS. Zobaczcie na własnej skórze, jak duża potrafi być różnica przy zastosowaniu tej technologii i dajcie znać w komentarzu, co wam wyszło. Jak już tam będziecie, to dajcie nam też łapkę w górę, subskrybujcie kanał o technologii, kliknijcie dzwoneczek, no i zostało nam już tylko nasze klasyczne badanie statystyczne i dzisiejszym hasłem odcinka niech może będzie hasło prawdziwe klatki, bo umówmy się, na tym etapie to już nie ma znaczenia, czy jest to renderowane natywnie, czy przy użyciu sztucznej inteligencji, to wszystko wygląda i działa prawdziwie, więc wpiszcie hasło prawdziwe klatki w komentarzach, a ja będę wiedział, że obejrzeliście ten film w całości. Tymczasem do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale o technologii, na kanale o domu i do usłyszenia w podcaście o technologii. Cześć!